Siedzi dwóch kolesiów w kinie, a przed nimi taki wielki łysy gość, grube karczysko, złoty kajdan na szyi. Z dziewczyną. Jeden z tych kolesiów mówi do drugiego: stary, założę się z tobą o 50 ziko, ale nie klepniesz tego łysego w glacę. No dobra, w sumie co mi szkodzi, myśli ten drugi i klepie tego łysego w glacę. Łysy się odwraca, a koleś: Krzychu, to ty? Ojej, nie, o, to przepraszam, wybacz. Łysy na to: żaden Krzychu, a dotknij mnie jeszcze raz, a walnę ci kontrolnego. I się odwraca. Na to pierwszy koleżka do drugiego: stary, świetnie to rozegrałeś, ale idę z tobą o 200 zeta, że drugi raz go nie klepniesz. No dobra, w sumie co mi szkodzi, myśli ten drugi i bierze zamach i pac łysego w glacę. Łysy zjeżony się odwraca, koleś: Krzychu, no kurde, 8 lat w podstawówce, 3 lata w jednej ławce przesiedzieliśmy, no Krzychu, no nie pamiętasz mnie? Łysy na to: nie byłem w żadnej podstawówce, zaraz tak dostaniesz, że się nie pozbierasz. Zaczyna się podnosić, żeby wylutować kolesiowi, ale jego dziewczyna łapie go za rękaw i mówi: no daj spokój, Józek, film jest, a ty będziesz ludzi bił. Chodź do pierwszego rzędu i oglądamy. Łysy niezadowolony, ale idzie z dziewczyną do pierwszego rzędu, siadają. Pierwszy koleś znów mówi do drugiego: stary, naprawdę jestem pod wrażeniem, świetnie to wymyśliłeś, ale idę o 1000 ziko, że trzeci raz go nie klepniesz. No dobra, w sumie co mi tam, myśli ten drugi. Idą do drugiego rzędu, siadają w ławce za łysym i myk łysego w łeb. Łysy się odwraca na maksa napięty, a koleś: Krzychu, ja tam na górze jakiegoś łysego po glacy napieprzam, a ty tutaj w pierwszym rzędzie siedzisz.